5 sierpnia gościliśmy w Czarnem artystkę z Korei Południowej, panią Jane Wha, która realizowała projekt artystyczny poświęcony pamięci koreańskich żołnierzy z okresu I wojny światowej, internowanych niegdyś w obozie Lagier III. Jej obecność oraz twórczość stanowiła ważny głos w pielęgnowaniu pamięci historycznej i budowaniu międzynarodowego porozumienia.
Nazwa zmieniała się, można powiedzieć, kilkakrotnie, bo Czarne za czasów II Rzeczypospolitej Szlacheckiej, aż więc przez ponad 300 lat, nazywane było Hammersztynem albo Amersztynem, bo to różnie mówiono. Po rozbiorze, po roku 1772 nazwali Niemcy Czarne Hammersteinem, Hammerstein. No i po II wojnie światowej, 1945 rok, Czarne. Prawie 200 lat Czarne znajdowało się przed rokiem 1466 w granicach Zakonu Krzyżackiego, państwa zakonnego z siedzibą w Malborku. Malbork, niemiecka nazwa Marienburg. Może Państwo słyszeli.
14th century. It was part of this.
To w czasach właśnie Zakonu Krzyżackiego miała miejsce, że tak powiem, taka pełniejsza kolonizacja tych terenów, ściągania napływu osadników z głębi Niemiec, z Brandenburgii, z Meklemburgii, z terenów niemieckich. Bo pierwotna ludność tego terenu to ludność słowiańska, Pomorzanie.
Jaki jest powód tej wizyty tu w Czarnem?
During my research, I learned about some German campsites that Korean soldiers were sent to, and I found this name Hammerstein from the document, and it was really difficult to get detailed information about this region, Hammerstein. And then later I discovered now it's Czarne, and now it's in Poland. So specifically this information about this campsite was very much left out from all of the archives.
And there were a few Korean TV documentaries who visited some of the campsites, but mostly within German territory now, and there was not enough information about this region. And for me, it was really interesting to observe how the territory bears that flexibility in history. Once the land of this country, and then now it's the land of another country. And also this kind of physical territorial history kind of overlapped with the history of those people who were sent to this camp or were migrated to Russia. So I was interested in Czarne specifically because of that ambiguity.
Jane dowiedziała się o historii tych obozów jenieckich z filmów dokumentalnych, które też powstały w Korei, ale te filmy były głównie na temat obozów na terenie Niemiec i dowiedziała się o obozie Hammerstein, ale na początku nie była w stanie zlokalizować, gdzie znajduje się ta miejscowość, bo tak, dopiero później się dowiedziała, że Hammerstein stało się Czarnym po wojnie. Także była bardzo zaciekawiona, co to jest za miejsce, gdyż nie było zbyt wiele informacji, które się zachowały w archiwum na temat tych obozów. Była bardzo ciekawa jakby tak zmieniających się losów, jakby też w kontekście tego, że te tereny przechodziły w historii z rąk do rąk między Niemcami a Polakami i ta jakby dwuznaczność tych wszystkich historii była tym powodem, dla którego tutaj przyjechała.
Skąd źródła, skąd informacje na temat tych jeńców, gdzie Można było zdobyć te informacje i dowiedzieć się o tym, oprócz tych filmów historycznych?
No, my first question started from this group of Korean who migrated to Russia. And then later I learned about their participation to the war. And yeah, there were a few documentaries and a few articles, but this group of people are called Goryeo Saram, and they are pretty much like minority still within Korean modern history. Beside the documentary programs, I learned about the German sound archive. It's called Laucht-Archiv. So during the wartime, there was the German linguist and musicologist. They investigated the language and the music of the world just by visiting those campsites spreading all over Germany. And they interviewed those prisoners of war, and they recorded their voices and basically did the whole ethnologic research of those people. So there's those documents, the written document about personal history of those prisoner of war remained, and also sound archive of them. I had access to listen to those sound archive from Berlin office. And they didn't do very well preserving the archives, so most of the archives were lost or damaged, but there were a few left and preserved.
Najpierw dowiedziałam się o istnieniu tak Koreańczyków, którzy przenieśli się z Korei do Rosji poprzez właśnie te dokumenty. Dopiero potem Szukałam nadal informacji i dowiedziałam się o istnieniu tych żołnierzy. I następnym źródłem było właśnie takie dźwiękowe archiwum takiego niemieckiego badacza, który był trochę etnologiem, lingwistą, muzykologiem, który stworzył takie dźwiękowe archiwum, które składało się z wywiadów i nagrań, które tworzył podczas wizyt w różnych obozach jenieckich podczas I wojny światowej. I do tego czasu zachowało się niewiele nagrań, ale właśnie miałem dostęp do kilku z nich.
Jak to się stało, że ta nacja tu się znalazła?
So I learned about the story of those Korean soldiers who participated in the war as a Russian army. There were quite a few Korean soldiers joined because of different reasons. There were Korean immigrants settled down in Russia in late 1800, and they lived in a very poor condition, and then the Russian army promised better living condition if they joined the war, like housings or better compensation. And there was also a group of Korean activists who were fighting against Japanese imperialism, and they wanted to join the war and learn some military tactics and strategies so that they can utilize those knowledge against Japan when needed.
Koreańczycy byli częścią carskiej armii i tak, właśnie pod koniec XIX wieku wielu Koreańczyków wyemigrowało z Korei do Rosji i jakby motywem, dlaczego wstąpili do armii, po pierwsze było to, żeby poprawić swoje warunki życiowe, które były bardzo złe w Rosji. A drugim powodem było to, że Koreańczycy chcieli też, było też wśród nich Część była takimi działaczami niepodległościowymi i chcieli jakby zdobyć doświadczenie w armii, żeby potem wykorzystać je już do własnych celów walki o własną niepodległość.
Jak oni ten czas wspominają, czy, co możemy powiedzieć?
It was more about the personal history, like of each soldiers, what's their linguistic background, and how they count numbers in their mother tongue, how they sing their songs from childhood. So it was pretty much, yeah, focusing on personal history and language.
Na bazie tych nagrań nie za bardzo jest w stanie się zdobyć informacje na temat samego życia w obozie, ponieważ ten badacz był bardziej zaciekawiony jakby takim kulturową kwestią tego, jak właśnie skąd przybyli ci jeńcy, jakby jaka jest ich kultura, jakie są ich wspomnienia bardziej z dzieciństwa, jakie pamiętają pieśni związane z ich kulturą. Także bardziej był to chyba taki bardziej naukowe wywiady dotyczące ich kultury.
Bo dla nas to, co słyszymy, żołnierzy koreańskich w mundurach rosyjskich, to jest coś, czego my nie znaliśmy, nie wiedzieliśmy.
For me, it was really also really new. I never learned like European history or the world history. And I always felt very much disconnected from myself and Korean history, from European history. I never imagined that I would have like this clue of overlapping history between Korea and the First World War.
Dla mnie to była też zupełna nowość i jakby interesowałem się historią koreańską. Historia europejska za bardzo mnie nie ciekawiła i to była dla mnie jakby duża niespodzianka, że te historie się potrafią zazębiać nawzajem i przenikać. Także to jest tak dla mnie również nowa rzecz. Do you know, like, what's the, like, number of soldiers from Korean army, from Koreans in the Russian army?
Czy to było masowe, czy też sporadyczne?
Was it like common or was it not?
No, no, they were very, yeah, minority, and I'm not sure about the exact number.
Nie jestem pewna co do liczby, ale raczej były to sporadyczne przypadki niż właśnie coś o takim charakterze masowym.